Widzowie. Od razu wam przypominam, żebyście wpadali na nasze kanały, czyli Dziwne Konto i
Łabowil.
Prawda, i możecie oba kanały zasubskrybować. A my dzisiaj, a u mnie jest taki nietypowy odcinek dzisiaj. Dzisiaj bez kamerki nagrywam i bez maski. No bo po prostu mi się nie chce. No, a dzisiaj taki u mnie, oczywiście na moim kanale nietypowy odcinek, bo z Robloxa.
Będziemy nagrywać strzelaniną. Właśnie ja zaczynam grać, ale on tam stoi, pogada i zacznie grać.
Prawda. Już wchodzę na kolegę. Dobra.
Przypomnij jakie... O, wyszedł. <laughs> Masz śmieszną nazwę, ziomeczek.
Co?
Masz śmieszną nazwę, ziomeczek.
Siemęciek. O siema! Ej, widzę cię na start! Mega! Dawaj tylko bacona. Beacon. Ej, jak tutaj się w ogóle strzela, bo ja nie wiem.
Co?
Ej, w ogóle trudno tutaj się strzela. Dawaj tylko baconka. No i zabity. Teraz tego gościa.
Ej, ile masz killów?
Co?
Ile masz killów?
No, na razie dwa.
Graczy.
Na razie mam dwa. Dobra, jakaś dziewczyna.
Mam jednego.
Help, help.
Teraz dwa.
Trzy już mam. Dobra, zabił mnie ktoś.
Ja też mam trzy, ja mam cztery razem. Ała, już mam zero.
Dobra, ktoś tam idzie.
Pokaż im, ile my zabiliśmy już osób.
O! Ej, ale w ogóle fajnie, że u mnie na kanale teraz jest taki nietypowy odcinek, bo z Robloxa. A ja cały czas nagrywam z Brawla.
No.
Mhm.
Widzowie, napiszcie coś miłego do Leona w komentarzach.
No, bo ja mam mało wyświetleń pod jednym odcinkiem szczególnie. Pod tym odcinkiem z gameplayu. Bo taki trochę on jest nielubiany. Prawda?
No. Leon, wyłącz na chwilę mikrofon.
No dobra. Zrobię cięcie. Szybko. Nie. Dobra. Mikrofon. Dobra. Już jest.
Leon, a na chwilę wyłącz mikrofon.
Wyłącz czy włącz?
Wyłącz.
Dobra.
Widzowie, jakby coś, zostawcie dla Leona suba i lajka, żeby on był szczęśliwy. I dziękuję. Już możesz odpalić?
Ale wiesz, że ja zapomniałem tego zrobić.
Dobra, nic.
Ej, dlaczego dopiero teraz dołączyłeś? Wyszło ci z gry?
No, można powiedzieć.
No dobra, to nic.
A jeszcze nagrywasz?
No a co?
No to dobrze.
Dopiero 3 minuty nagrywam.
Od razu zachęć widzów do miłego oglądania.
Ja tutaj już nie przedłużam z tym gadaniem. No ja zachęcam do miłego oglądania.
Ja też.
No i niedługo jeszcze...
Pogadajmy trochę z widzami, Leon.
No. Jeszcze taka mała informacja. Niedługo na moim kanale będzie Q&A, czyli wy możecie pod tym odcinkiem już zadawać pytania. Pod Q&A. Czyli takie pytania będę odpowiadać. A więc proszę piszcie, bo ja nie mam zbyt dużo komentarzy.
Piszcie komentarze i on będzie wam odczytywał i będzie na was odpowiadał.
Tak. Jak nie będzie waszego komentarza w filmie, no to po prostu może się on mógł powtarzać albo nie wiem. Ale po prostu nie.
Albo po prostu wymyślcie.
No. Tak.
Pamiętajcie, że to, co napiszecie, Leon to zrobi.
No jak nie będzie pod tym filmem ani jednego komentarza, to nie ma tego filmu.
Dobra. Ja szybko zakomentuję.
Byle mi ktoś napisał.
Ej, Leon.
Co jest?
Okej.
Ej, w miarę tą grę ogarniam, jak się gra na tablecie, bo ja...
Ja mam problem, bo ja gram na telefonie. I zabił mnie ktoś.
Oh no, najgorzej. O siema, nie zabił cię nikt.
Od razu wam mówię, że jak wiecie w 20 subskrypcji, Leon robi swoją muzykę.
Co?
A nic,
Ja nic nie zrozumiałem i widzowie chyba też.
nie, oni dobrze zrozumieli, Leon.
No ale przecież tu...
Albo powtórzę, żeby ty wiedział. Jak oni dobiją 20 subów, to ty robisz swoją muzykę.
Moją piosenkę?
No?
Ja nie jestem w ogóle żadnym muzykiem.
Dobra, to ja ci wtedy pomogę.
No dobra, to będziemy razem nagrywać piosenkę. Ale...
Dobrze, tylko 20 subów i muzyka będzie raz, dwa.
No bo
No, ale odczytuj ich komentarze.
Ja odczytuję! Czekaj,
Tylko nie odczytałeś mojego.
zrobię na... Dobra, dalej.
Jezu, jakby coś wam mogę powiedzieć nasze kile. Ja mam zabitych osób 99, a Leon...
Jeden!
A Ziomeczek to 14, bo on dopiero zaczyna, a ja już gram mega długo w tą grę. Prawda, Leon?
No prawda, bo on gra od 2020 roku w ogóle w Brawla.
No.
Tylko ja nie nagrywam tego, bo jest taki mały problem.
No, wiem.
Zhakowano mi konto.
Co?
Zhakowano mi konto.
Na pewno. Na pewno mu zhakowana. On se jaja robi, widzowie, nie wierzcie mu.
No, na pewno sobie internet nie mogę nagrywać. Nagrywam na Łabowil. It's Łabowil, bo jak jesteście youtuberami, to musicie mieć zawsze it.
Tak. Jak macie chociaż powyżej 5 subskrypcji.
No, ja mam 13, 14.
A ja mam 11.
Nie zachęcam, ale
Mam nieskończoność ammo!
ej, ja zobaczę ten filmik i co? I wszystko zobaczę.
Dobra.
Jakby coś widzą, ej, pokaż im mój kanał za chwilę, żeby zobaczyli.
No dobra, jak skończymy tą rundę.
Dobra. Już wam powiem o sponsorze. Nie mamy sponsora.
Prawda, bo ja jestem bardzo małym kanałem na YouTube. Ostatnio dołączył taki jeden widz z pasztecikform.pl. To jak tutaj jesteś, to możesz do tego Q&A pytanie zadać.
Dobra, już wam mówię.
U, siema. U, dzięki.
Ej, Leon. Oni myślę, bo oni... Lecę.
Lecę, bo chcę, lecę po życie jest. Co? Ała. Dobra, za minutę pokażę wam kanał Łabowila.
Mało osób to wie, bo jak napiszecie Łabowil, to wam nie wyskoczy od razu, tylko trzeba zrobić szukaj i wtedy macie.
No. Tak.
Będzie takie z Brawla trochę.
No takie trochę z Brawla i trochę z Robloxa. I z innych gier.
Ja poza na
No a u mnie to tylko z Brawla i z Robloxa ten jeden odcinek, który teraz nagrywam.
Czasami nagrywasz o życiu. W ogóle nagraj jakąś komedię.
Po co? O, mam już plan na shorta.
Nie, nie rób tego, Leon.
Ha, ha, ha.
Jak to ze mną.
No dobra, ale wiesz, że to będą takie memy.
Jakie? Ja lubię memy, jestem specjalny.
Na przykład takie, że będzie jakiś... że będzie... Ktoś mówi, blond... Że Co kupiliście żonie na urodziny? Jeden facet powiedział, ja kupiłem takie coś, co do setki potrzebuje 5 sekund. To jest Porsche. Później tam powiedział, ja kupiłem takie coś, co w 3 sekundy dobije do setki.
Ja bym powiedział, mam takie coś, co nie ma takiego czegoś, ale ty tego nie masz.
A nie przerywaj mi żartu.
Dobra, dobra, bo ci za chwilę coś problem.
Drugi facet mówi, ja swojej żonie kupiłem takie coś, co do setki potrzebna jest 3 sekund. Co to jest? Ferrari. I teraz, a ja kupiłem takie coś, co setki potrzeba jednej sekundzie. Inni mówią, co to? To jest waga.
Dobra, a ja ci dam taką zagadkę. Coś, co ma coś dużego, ale ty masz to, ale małe.
To jest trochę brzydki żart. To ja nie wiem, czy tam to nie przeznaczone dla dzieci. No dobra, to jest taki siusior. <laughs>
Mówi się klejnot.
Aha, czyli jaj.
Jak masz zrobić to dla dzieci, to mówi się klejnot.
No dobra, to klejnoty, klejnoty, wytnie się to jakoś chyba. Nie mam montażysty.
O no. Dobra, ja ci poradzę montażystę najlepszego, którego ja miałem.
Sigma. Tu, tu, tu.
Ignacego. Jezu, on mi kiedyś nagrywał wszystko i montował, ale nigdy nie umiał czegoś montować, to jest trudne.
Czy to Ignacy?
No, się Ignacy kiedyś montował.
Dobra, teraz już wam pokażę kanał tego mojego kolegi. Nie zwracajcie uwagi na tapetę, dobrze? Subskrybujcie ten kanał. English or Spanish. Tu, tu, tu.
Are you in love?
A wiesz jak wtedy powiesz? A wiesz jak wtedy powiesz, że Spanish to jesteś największą Sigmą?
Nie, bo English.
Sigma. Dobra, to jest jego kanał, ładny profilowy, który ja mu zrobiłem. W takim
Nie, nie wiesz.
Zrobiłem tobie!
Ja za kilka dni zrobię sobie inne.
Ale ty masz ładne. Takie podobne do mojego.
To jest Colette z Brawla.
Co?
Zrobię sobie z Colette z Brawla.
No jak chcesz. Dobra, to jest jego kanał. Ja go subskrybuję z dzwoneczkiem, a więc wy możecie po mnie babugować. Dobra, gram dalej. Ej, gram teraz w coś innego.
A to już skończyłeś nagrywanie?
Co?
A skończyłeś nagrywanie?
No nie.
No to dawaj, gramy, gramy, gramy!
Dobra, ale w co?
Coś, co nie gra. Ej, możemy zagrać to, co nie grałeś?
Co?
A ja grałem?
A może w Brookhaven zagramy?
Ej, a nie, bo mieliśmy nagrać odcinek.
A no tak.
Nie może być mały spoiler.
No, ale to będzie o 16 na kanale Łabowil. A więc wpadajcie.
No twoim!
No twoim!
Ale ja nie mogę nagrywać!
Ale żeby robić shortsy, to trzeba na telefonie, a ja mam na tablecie.
Ale ty tego nie zrobisz na szybko.
Po pierwsze, jak nagrywam, to nie jak rozmawiamy, to nie mogę nagrywać, a po drugie, to ja nie mam kanału na telefonie tego samego, co na tablecie.
Dobra. Powiedz, ile trwa nasz odcinek?
No, 13 minut i 45 sekund.
Dobra, to już nie mamy czasu.
No możemy sobie.
To kończymy ten odcinek.
No kończymy już ten odcinek, to był taki
Za chwilę wbija nowy odcinek z Fortnite.
na kanał.
Wbijajcie, wbijajcie.
Teraz to już na kanał Łabowila.
Nie, ale ja nie mogę nagrywać gier.
Dlaczego?
No, jak ja od razu wchodzę na jakąś grę i nagrywam, to mnie wtedy wywala.
Od kiedy niby?
Od zawsze. Pa widzowie.
A więc my się już żegnamy. Naura.
Nara.